Ok, standardowo zaczynamy analizę od największego interwału. W tym przypadku no, będzie to dniówka, tak? Bo tygodniówka no, na razie nic tam nie mówi. Mamy bardzo mocne w ogóle pójście do góry, ale na początku też chciałbym właśnie powiedzieć Wam o tym longu. Właśnie w tym momencie go zamknąłem, dosłownie 91 350, trzymałem go od 81 tysięcy dolarów i według mnie to jest już dobre miejsce do zamknięcia tej pozycji. Czemu zamknąłem pozycję? A mówiłem, że czekam na ten tygodniowy gap, który jest na 96 tysiącach dolarów. Już Wam mówię dlaczego. Po pierwsze, flipnęliśmy tego gapa, tak, tego dniowego i mówiłem, że idziemy na 96 tysięcy dolarów, ale co mi się nie podoba przy tym wzroście, to że dzisiaj jest święto, tak? Nowy Jork dzisiaj nie będzie w ogóle brany pod uwagę, bo tam jest wszystko pozamykane i nie będzie tego wolumenu. A kiedy nie ma wolumenu, nie ma Nowego Jorku, no to Bitcoin zazwyczaj wielorybem przyjmują rynek i jest duża manipulacja, więc to jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że można powiedzieć, że ostatnio bardzo często przejechałem się na tym, że jak Bitcoin dobija do jakichś order bloków, to zaczyna tutaj spadać, tak? I jak widzicie, w tym miejscu pojawił nam się, mamy tego order blocka i już mi się tutaj zapala taka czerwona lampka, czyli mamy takie coś, mam już takie troszeczkę taką euforię, że bardzo ładnie mi to idzie, coś tam zapala mi się takie już FOMO lekkie, więc stwierdziłem, kiedy już chcę wysyłać takiego screenshota do kolegów, ile zarobiłem, no to powoli trzeba zamykać tę pozycję i właśnie w tym momencie zamknąłem tę pozycję na 91 350. To jest drugi powód, czyli pierwszy powód, no to po prostu Bitcoin dobija do order bloku. Dzisiaj jest święto, nie będzie większego wolumenu, więc bardzo możliwe, że tutaj Bitcoin lekko sobie tam, ludzie tutaj będą ładować się FOMO też w longi, Bitcoin wtedy też lekko spadnie, przynajmniej do tego 4-godzinnego wzrostowego gapa albo do tych gapów tutaj. I też nie podoba mi się to, że zostawiamy te low resistance liquidity w tym miejscu, tak, przy tym wzroście, ale tak jak mówiłem we wczorajszym filmiku, że bardzo często Bitcoin właśnie zostawia te płynności poniżej, robi tu jakąś tam taki trójkąt i po prostu się wybija ku górze bez zbierania płynności. No i właśnie to się wydarzyło, to co mówiłem, po prostu zaczęliśmy rosnąć, ale boję się, że to może być po prostu fake out, tak, że tutaj ludzie już zobaczą, o dobra, Bitcoin znowu rośnie do góry, widzicie, w tym miejscu już Bitcoin wygląda, wyłączę wam te rysunki, Bitcoin wygląda już naprawdę, jakby chciał tutaj rosnąć, iść do góry, tak, ale no dobija tutaj do order blocka i możemy jeszcze jeden pullback mieć, tak. No najbardziej realny scenariusz to jest ten właśnie tutaj, ten order block, szczerze, i stąd na mniejszym interwale będę próbować łapać kolejnego longa. Jeżeli Bitcoin da taką okazję, to oczywiście wejdę tutaj w tego longa z tego order blocka.
Bo według mnie no, w trendzie spadkowym i tak już to bardzo dobrze wygląda, jak mamy tak naprawdę jedną, drugą, trzecią, czwartą, cztery świeczki wzrostowe w jednym kierunku, no to już dawno były, dopiero tutaj to było praktycznie miesiąc temu, więc według mnie no to już może tutaj powoli Bitcoin zacząć się odwracać, a tego bym nie chciał holdować, jak Bitcoin kolejny raz wraca tu, prawdopodobnie zrobi jakiś ruch, czyli pewnie spadnie do order bloku, pewnie zrobi coś takiego, zgarnie płynność i dopiero wtedy pójdzie do góry. No na pewno, może nie na pewno, ale tak mi się wydaje, że Bitcoin zrobi coś takiego, zgarnie tą płynność stąd, może nie pójdzie po ten dołek stąd, ale nie chciałbym zobaczyć, jak moja pozycja z 1200%, czyli tam 5000 dolarów, które zyskałem, spada mi znowu do praktycznie 1000 dolarów, więc wolę już zamknąć tą pozycję i zagwarantować zysk, bo tutaj już mam tak naprawdę 2 RR, jeszcze wam pokażę, 81 tysięcy dolarów. I tutaj do tego momentu miałem 7 RR, czekajcie, bo tutaj się coś, 7 RR, tak, i zamknąłem w tym miejscu na 1 do 5 RR, więc te 2 RR mi tak naprawdę nie robi już różnicy, a mogę stracić tak naprawdę 4 RR, więc to już mi tak naprawdę nie ma znaczenia dla mnie, czy zarobię 2000 dolarów więcej, czy stracę 4000 dolarów, bo według mnie jak najbardziej możemy zobaczyć pullbacka do na przykład 86, a tutaj już nie będę miał 5 RR, tylko na przykład 2 RR, więc już nie chcę trzymać tej pozycji do kolejne 2 RR, tylko sobie po prostu tutaj stąd najwyżej odpalę longa kolejnego i wtedy zyskam jeszcze więcej. Jeżeli nie, Bitcoin odejdzie do góry, to stracę tylko 2 RR, a nie stracę tych 4 RR, które zarobiłem, tak? Już zamknąłem tę pozycję, więc te pieniądze są u mnie na giełdzie, tak? Ale dobra, teraz przejdźmy do czystej analizy, co tutaj się aktualnie dzieje i co tutaj się wydarzyło. No mieliśmy ten ruch wzrostowy wczoraj o godzinie 17, czyli to praktycznie Nowy Jork to wypchał, czy to o później Nowy Jork konsolidował, tutaj jakaś manipulacja i mieliśmy powrót do góry, London High, Asia High, tak jak wam mówiłem, zgarnęliśmy te wszystkie płynności, które tutaj zostawiliśmy, tak, Asia High, Asia High, London High, mieliśmy jakiś tu spadek i rakieta po prostu po te wszystkie płynności, tak, zgarnęliśmy te płynności i teraz widzicie, co się dzieje. No tutaj już mi się zapaliły pierwsze czerwone lampki, tak, czyli dobijamy do największego interwału, do jakiegoś już oporu, czyli do tego order bloku, tutaj można powiedzieć, że flipnęliśmy wszystkie gapy, no ale Bitcoin ostatnio bardzo często słucha się tych order bloków, tutaj dobiliśmy do niego, no praktycznie w tym miejscu już jest ten order block, chociaż to jest ta jednodniowa świeczka, ale no, dobiliśmy do tego order bloku i co tutaj się dzieje? Na mniejszym interwale zauważyłem, że Azja, mieliśmy kontynuację wzrostów, Londyn, tutaj mieliśmy troszeczkę zwolnienie i Londyn co zrobił? Wybił Azję, tak? Czyli bardzo możliwe jest to, kiedy Azja idzie do góry, Londyn manipuluje, co robi Nowy Jork?
Nowy Jork kontynuuje, tak? Ale tego Nowego Jorku dzisiaj nie będzie. Bardzo możliwe, że wieloryby przejmą rynek, tak? I po prostu spuszczą go z ceny i wezmą sobie profity. Bardzo możliwe, że tutaj się ładowali w zysk, znaczy ładowali się pozycje i tutaj wyciągali zyski. Co jeszcze? Co jeszcze Wam powiem, jak mi to troszeczkę wygląda. Pozwolę sobie usunąć tego gapa, pozwolę sobie usunąć to i powiem, jak mi to troszeczkę wygląda, tak? Jak znacie, oglądacie moje analizy, to od kilku, tam już może nie od kilku, no od jakiegoś czasu mówię Wam o tym właśnie patternie, tak? Czyli AMD. Co my tutaj mamy? Mamy akumulację, tak? Czyli akumulacja, ta akumulacja, akumulacja, manipulacja, co jest ważne, manipulacja, czyli pójście do góry i załóżmy zmanipulowanie do jakiegoś poziomu, no to może być każdy poziom, na przykład ten order block, no po prostu manipulacja i tu może być dystrybucja, zrobienie czegoś po prostu takiego, tak, czyli AMD, tak, akumulacja, manipulacja i to może być ta dystrybucja. Z racji tego, że jesteśmy w mocnym trendzie spadkowym, jak najbardziej to widzę, że Bitcoin tutaj jeszcze będzie miał innego pullbacka. Spadniemy tutaj, zgarniemy tą całą akumulację i stąd dopiero pójdziemy do góry. Bitcoin bardzo często robi takie scenariusze, takie jak, nie wiem, czy będzie tutaj jakiś przykład. Na przykład tutaj, ale to jest na mniejszym interwale, więc Wam pokażę, o co mi chodzi. Więc mamy tą, o tutaj jest, w tym przypadku to jest dosłownie to samo. Może nie, dobra, ale mamy akumulację, tak, mamy tą akumulację, manipulację i dystrybucję, tak, czyli może tutaj jest ten przykład, tak, tylko to jest na odwróconym wykresie. Mamy akumulację, manipulację i Bitcoin dosłownie robi to samo. Odwrócę wam ten wykres. O, mamy akumulację, tak? Akumulacja, manipulacja, co pozwolę sobie to zaznaczyć w ten sam sposób. Akumulacja, manipulacja i będzie dystrybucja, tak? Czyli pójdziemy w tą stronę, tak? Zobaczcie, dystrybucja. I zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Po prostu gigantyczny zjazd po tą płynność, którą tutaj zostawiliśmy i obawiam się, że tym razem wydarzy się to samo. Dlatego też stwierdziłem, że zamykam tą pozycję i nie będę chciwy, tak? Bo chciwość nigdy nie popłaca, tak? Lepiej tutaj wyciągnąć te zyski. No i widzicie, że bardzo, bardzo podobny jest ten scenariusz, szczególnie, że tutaj ta cała płynność, te low resistance liquidity zbieraliśmy od piątku 21 listopada, więc prawie tydzień płynności i bardzo możliwe, że tutaj dużo osób łapie FOMO, tak? Więc ja zamknąłem tę pozycję, jestem jak najbardziej zadowolony z tego longa.
I że go przetrzymałem z 81 do 91. Myślałem już o tutaj zamknięciu, ale tak jak mówiłem, coś czułem, że jeszcze będzie jeden ruch wzrostowy. Oczywiście, co muszę zaznaczyć, mogę być w błędzie, jak najbardziej mogę być w błędzie, że to nie powrócimy, tylko na przykład kontynuujemy tu i dopiero wtedy wrócimy po tą płynność, ale z racji tego, że byłem w longu i już jestem zadowolony z mojego zysku, no to zamknąłem tę pozycję, bo widzę już kilka czerwonych lampek, które się zaświecają. Jeżeli będę w błędzie, no to trudno, stracę, znaczy nic nie stracę, ale nie zarobię po prostu więcej, ale jestem jak najbardziej zadowolony z tego zysku. Jeżeli Bitcoin, tak jak wam mówiłem, spadnie do tego jednodniowego order bloku, co bym był bardzo, bardzo szczęśliwy, czyli do tego miejsca, tak, bo mamy serię wzrostowych świeczek, tak, mamy ruch wzrostowy, serię wzrostowych świeczek, jedna spadkowa i kolejne wzrostowe świeczki, więc możliwe, że z tego order bloku będziemy kontynuować, tak, jeżeli nie zgarniemy, załóżmy tego tygodniowego gapa, no to będę szukał tego longa po kontynuacji, więc ten order block jak najbardziej jest tutaj brany pod uwagę. Oczywiście cena może zrobić coś takiego, sfakeoutować i jeszcze wtedy spaść po tą płynność i dopiero wtedy pójść do góry, tak? Tak się rusza cena, tak? Czyli po zgarnięciu generuje płynność, zgarnia tą płynność i dopiero wtedy idzie po kolejną płynność, tak? Tak się rusza Bitcoin. No i z racji tego, że jesteśmy w trendzie spadkowym, no to spodziewam się po prostu zgarnięcia tych dołków. No ale na razie nie otwieram żadnej pozycji, dopiero interesuje mnie gdzieś pozycja z discounta, tak? Czyli z tego całego ruchu wzrostowego. Widzicie tutaj cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym, więc to jest spadkowym, więc to będzie po prostu powrót po płynność, jak najbardziej 0,5, tutaj jakiegoś order blocka, gapa i stąd będę szukał longa po kontynuację wzrostów. Tak, więc taka krótka analiza, znaczy krótka, może dłuższa, ale widzicie, co tutaj się dzieje. No, jeszcze mi się nie podoba to, że Asian Low jest tak nisko na 90 300, więc z takiego ruchu wzrostowego stwierdziłem, że wyciągam po prostu zysk. Jeszcze Londyn zgarnął Azję. Wygląda mi to jak początek szczytu właśnie tego ruchu wzrostowego, bo jak możecie zauważyć, w tym miejscu tego nie było, tak? Mieliśmy poniedziałek, wtorek, środa, wtorek, środa, tutaj się nic nie działo takiego, tutaj niedziela, poniedziałek. Widzicie, że tutaj nie było żadnych takich zgarnięć płynności. Tutaj generowaliśmy tą płynność do góry, żeby po nią pójść i po nią poszliśmy i nie zawróciliśmy, a tutaj nie ma tej płynności do góry. Londyn zgarnia Azję i bardzo możliwe, że pójdziemy w dół. Tak samo jak było w tym przypadku. Tutaj widzicie, Azja się zamyka, mamy zgarnięcie płynności. Londyn się zamyka, mamy zgarnięcie płynności i ruch w dół. Tutaj też Londyn, nowy zgarnia płynność, idziemy w dół, więc tak samo nawet tutaj jest Londyn, mamy zgarnięcie płynności i jazda w dół, więc to jest dla mnie czerwone światło, dlatego zamknąłem tego longa i według mnie no dzisiaj możemy zobaczyć jakiś tam powrót do na przykład no gdzieś tego gapa, A na przykład 1-2 dni na weekend możemy widzieć cenę poniżej no 88, 86 tysięcy dolarów po tą płynność. I ja osobiście na razie nie otwieram żadnych pozycji, będę się przyglądać. Więc tyle, co chciałem Wam przekazać. Dzięki za oglądanie. A jeżeli chcecie oczywiście skorzystać z takich właśnie rozegrań, jakie ja gram, no to zapraszam Was na prywatną grupę, a wszystkie linki znajdziecie w opisie. Możliwe, że jutro pojawi się jakaś, albo pojutrze większa promocja z okazji Black Friday, więc obserwujcie grupę i dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro. Cześć.